Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś zagram sobie w Minecraft i dziś jesteśmy na naszym świecie hardcore, na którym od dawna mnie nie było, już kilka miesięcy, ponad pół roku. A więc jeśli filmik wam się spodoba i chcecie kontynuację tej przygody, zostawcie tutaj łapeczkę do góry. Jeśli będzie pod tym filmem 12 łapek w górę, to przygoda będzie kontynuowana, żebym widział, że wam się podoba hardcore. Oraz jakbyście też subskrypcję mogli zostawić, byłbym bardzo wdzięczny, bo ostatnio trochę subów przybyło i zbliżamy się do tego celu do końca roku, a byłbym bardzo wdzięczny, jakbyście to zrobili. No, a już chyba bez przedłużenia zapraszam was do oglądania. Okej widzowie, także na sam start zbierzmy sobie pochodnie z domu zamiast tarczy i już mówię, czym się dziś zajmiemy. Otóż, jak możecie zauważyć, zupdate'owałem ten świat na 1.17, bo na 1.16 nie ma co grać. 17 jest o wiele lepsza. I dziś, jak możecie zauważyć, coś mi się złego znowu stało. Dziwne. Będziemy budować farmę pszenicy automatyczną. Więc na początek musimy zdobyć trochę węgla na pochodnie, żeby móc po prostu zejść do cave'a i w tym cave'ie wykopać żelazo i oprócz żelaza jeszcze redstone, które się na mechanizmy przydadzą. Są to dwa elementy, bez których nie możemy po prostu zacząć budowy. Więc teraz zbierzmy jeszcze trochę drewna. Myślę, że te dwa pieńki w zupełności powinny wystarczyć. Zróbmy patyki i trochę świeczek. No i gitara. Mamy wszystko. Myślę, że możemy ruszać do cave'a. I wybierzmy sobie miejsce. Możemy się, moim zdaniem, skromnym oczywiście, wkopać gdzieś mniej więcej w miejscu, niech będzie przykładowo to. I chyba lecimy. Wiem, że teraz wszyscy mnie skrytykują, ej, czemu przecież kopiesz pod siebie, tak się nie robi. Ale ja tutaj po prostu kopię prosto pod siebie, nie boję się. W ogóle też mi się achievementy zresetowały przy update'owaniu świata. No ale cóż, trudno. No i jest już pierwsze żelazo, jak możecie zauważyć. Ogólnie lista itemów, jakie musimy zdobyć, to jest 26 żelaza z tego... Nie, co dobrze pamiętam. I po tym 16 żelaza. I musimy oprócz tego jeszcze zdobyć redstone'a trochę. Takie pół staka, żeby było też na przyszłość. Więc lecimy w dół. Już jesteśmy na 16 poziomie.
I możemy kopać sobie diaksy. I jest redstone na początku, od razu, z czego się niezmiernie cieszę. Super, no naprawdę, lepiej zacząć nie można było. Także już mamy 18 redstone'a, co nam powinno wystarczyć już na farmę. Więc super. Teraz pozostaje tylko, mówię, znaleźć te 16 żelaza. I zostanie jeszcze narąbać trochę drewna, ale drewno to mogę narąbać zawsze, jak mi się będą itemy przepalały, więc jest git. A póki siedzimy w cave'ie, widzowie, opowiem wam o wczorajszej zapowiedzi aktualizacji do Minecrafta. Nowy update w Minecrafcie będzie się nazywał Wild Update, będzie to taka aktualizacja natury, przy okazji żelazo. Spotkamy w niej update bagien, nowe bloki oraz żaby, które nie wiadomo co będą robiły, ale mają jakieś mieć zastosowania specjalne. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja osobiście nie mogę się doczekać. Oprócz tego będzie też łódka ze skrzynką, co na pewno spodoba się wielu z was, gdyż to jest po prostu rzecz, której w Minecrafcie brakuje od dawna. I takie coś, że będziemy mogli sobie po prostu wsiąść w łódkę i nią pływać ze skrzynką, będzie bardzo przydatne. A kiedy po prostu będziecie na wyprawie i wam się miejsce skończy w ekwipunku, to zrobicie takie coś i będziecie mogli jeszcze sobie długo latać. Więc dla mnie to będzie zmiana jak najbardziej na plus. Kolejną rzeczą, jaka będzie w tej aktualizacji, to tak naprawdę są nowe drzewa i drewno, nowe cegły, świetliki. I na razie z tego, co nam zapowiedzieli, to tyle, ale teraz najważniejszą zmianą jest to, że Warden został przesunięty. Tak jest, znowu z 1.18 przesunęli go do 1.19, gdyż mają go dopracować, ponieważ w 1.19 ma być świątynia Wardena podziemna. Z zapowiedzi wygląda po prostu bajecznie. Skrzynek jest dużo, lód jak najlepszy. Warden będzie się respił wychodząc z ziemi, co już w ogóle będzie mega sztosem. I nie dziwię się, czemu twórcy to przesunęli. Sam bym to zrobił, gdybym miał taką grę i miałyby być takie nowości. No i to chyba tyle, jeśli z tego co wiemy o 1.19, przynajmniej z tego co ja wiem. Moim zdaniem zapowiada się naprawdę fajny update. Ja nie mogę się go doczekać. Dajcie znać w komentarzu wy, czy nie możecie się go doczekać. A ja właśnie się skapnąłem, że nie zabrałem ze sobą łóżka. Co może mi trochę utrudnić powrót do domu. Ale zanim to się zabuduje. Żeby nie było, że jakiś mobek zaraz, który wpadnie w moją dziurę, zaskoczy mnie. Więc robimy torcze, bo się przydadzą. I kopiemy redstone, kolejny już. Więc jak mówiłem, redstone będzie ogarnięty, więcej go już na razie nie potrzebuję. Choć może na kolejne farmy się przydać.
Mam już 54 redstone'a, więc nice. A żelazo 12, czyli wystarczą jeszcze 4 sztuki. A te, które tutaj mamy. I możemy chyba wracać. Zobaczymy przy okazji, czy jest noc, czy dzień. Błagam, żeby był jeszcze dzień. Niestety nie wiem tego, bo jak możecie zauważyć, nie mam żadnych takich rzeczy, które by mi to powiedziały. Ale teraz wychodzimy i wyjdźmy na górę. A, i chyba jednak się zabudowałem. Okej. Git. Myślę, że możemy zabrać sobie tarczę w łapę. W razie czego, gdyby coś na górze jednak niebezpiecznego okazało się, że jest. A, myślę, że tarcza na hardkorze jest bardzo fajna. Jak to mówiłem w pierwszym odcinku, tarcza ważna rzecz. W ogóle dajcie znać, czy pamiętacie pierwszy odcinek z hardcora. Jeśli nie, może dam go wam w karcie albo w polecanych filmach na końcu odcinka. Możecie sobie przewinąć zawsze i zobaczyć. Choćbym wolał, żebyście jednak oglądali filmy do końca. I tak jest, jak mówiłem, jest noc. Ja wolę nie wychylać w nocy, bo mogą się jakieś moby zrespić i pokrzyżować mi całego hardcora. Więc myślę, że wykorzystam to i po prostu wykopię sobie przez ten czas ten cały węgiel, który tutaj jest. Więc teraz najprawdopodobniej ja go tutaj sobie przekopię i tak dalej. I zobaczymy się pewnie w nowym dniu. Także do zobaczenia. Okej, widzowie, już jest dzień. Można sobie tutaj chwilę wyjść i przy okazji pozabijać trochę mobów. Nie wiem, czemu zombiaczek się nie palił, ale ja się palę. I jest źle. I szkielet do mnie strzela. No nieciekawie, bym powiedział. Strzela się z zombiaczkiem, okej, ja tu sobie odbiję pocisk. Jeszcze raz. I kryta mu walnę. No i leży szkielet. Więc nice. Teren został oczyszczony. Ja co prawda trochę ranny, ale już jest git. Zdobyłem trochę węgla i żelaza. Więc teraz myślę... Okej, co oni tu robią, nie wiem. I dirta przy okazji, więc weźmy trochę łóżko. I podkładajmy itemy do skrzyni, te, które się już nam nie przydadzą. Możemy zabrać sadzonki w jedną całość, przez co miejsca się więcej zrobi. Będzie wtedy o wiele lepiej. Odłóżmy też trochę te nitki. I chyba mamy porządek. Weźmy się teraz w takim razie za przepalanie rzeczy.
I przy okazji przydałoby się też ogarnąć trochę tego drewna. Potrzebujemy 40 desek, a wyliczyłem sobie przed odcinkiem, że to jest 10 pięków, także ścinamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i brakuje jednego pieńka. Już tutaj weźmy z tego drzewa, nie podkradajmy villagerom z domków. Przeróbmy wszystko na deski. I tak, robimy dwie skrzynki, bo będzie tyle skrzynek nam potrzebnych. I robimy jeszcze teraz szybko wiaderko, które też się przyda. Także pyk, wiaderko mamy gotowe. Myślę, że teraz póki będzie się to żelazo przepalało, to ja po prostu sobie tutaj pochodzę i pozbieram trochę tych nasionek, żeby było na farmę pszenicy. Więc zbieramy, widzowie. Zbieramy rachu ciachu. Pyk, pyk, pyk. Akurat tu jest dużo tej trawy, więc co prawda trochę mi to zajmie. Ale myślę, że póki to się przepala, to jest dobre zajęcie, zbieranie tego. Mamy już 12, więc jest git. Wiem, że nie jest to jakoś dużo, ale myślę, że póki będziemy przepalać, to i tak będzie dobra ilość taka, jaką zbierzemy. Żeby obsiać całą farmę, potrzebne będą dwa staki. A jestem pewien, że tych dwóch staków nie uda mi się zdobyć teraz. Więc po prostu będę farmę obsiewać systematycznie, kiedy po prostu będą wyrastały nowe plony. Zapomniałem też powiedzieć, że ta farma nie jest taka całkowicie automatyczna, tylko jest taka półautomatyczna. Podejrzewam, że niektórzy z was mogą mieć ją nawet na swoim świecie. Ja nigdy takiej farmy nie budowałem, szczerze tak mi jakoś ostatnio naszło po oglądaniu YouTube'a, więc tak stwierdziłem, że taką farmę sobie zbudujemy. Tu jeszcze mamy trochę trawy nieskoszonej, więc skosimy. Przydadzą się tutaj te rzeczy. Nasionko. Pszenicę mogę na razie wyrzucić. Zabrać wodę trzeba. I zjedzmy jakiś chlebek. Zawsze przyda się uzupełnić głód. I seta by się też przydało zrobić, bo ostatnia walka nie była jakaś duża, ani wymagająca, a i tak prawie zginąłem. Więc to pokazuje, że trzeba uzbroić się szybko bardzo w diamentowy set. Mamy już hoppera, więc super. I teraz tak, robimy jak najwięcej się da, po prostu tłoków. Akurat potrzebuję 8.
Więc nice. Robimy te 8 tłoków. I przy okazji jeszcze jedna dźwignia. Pyk, pyk. No i mamy chyba wszystko gotowe, jak mi się wydaje. Także możemy powoli przystąpić do budowy farmy. Tu jest trochę równego terenu, więc myślę, że ją tutaj wybudujemy. Najpierw tu będzie sobie stała skrzynka, a tu będzie schodek. Także bierzemy skrzynkę w łapę, stawiamy ją. No i git. Mamy skrzynkę, skrzynka stoi. Choć w sumie trochę chyba za nisko ją postawiłem. Tak jest, za nisko. Za nisko czy za wysoko? Ja już sam nie wiem, widzowie, dajcie mi chwilę. Muszę rozkminić. Nie, dobrze stała. Okej, teraz kopiemy tunel na 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no i 9. Trochę nie starczyło rzeczy, no ale trudno się mówi. Teraz tak, tu zniszczmy trochę jeszcze obszaru z tego. Przy okazji trochę nasion wyleci, więc jest git. Teraz tak, na środku, który jest tutaj, możemy to zrobić z kobla. Robimy takie oddzielenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I git. I tu teraz wystarczy zaorać. Cyk, cyk, cyk. Myślę, że możemy wyjąć motykę z ręki. Znaczy pół tarczę. Żeby nam nie przeszkadzała, kiedy będę tutaj orać. I tak samo z drugiej strony trzeba będzie zrobić. Pyk. Mamy to. Przy okazji achievement, więc nice. Ja tu sobie dalej oram. I tak naprawdę pierwsze piętro zaraz będzie zrobione. Ten sam proces, widzowie, trzeba powtórzyć z każdej strony. Tu też trzeba sobie ścianki zabudować. Więc zabudowywujemy. Pyk. Tu robimy sobie też na 8. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jest git. I tak będzie wyglądała, widzowie, nasza farma. Na razie tylko będzie taka mała, gdyż na razie większej nie będę robił. Surowców też mi nie starczy. A w razie czego będzie można ją zawsze sobie powiększyć. To jest taka farma, którą można powiększać wielokrotnie. Więc taka farma będzie naprawdę jak najbardziej wydajna, mi się wydaje. I teraz tak, bierzemy to tu. Tu będą tłoki stały, pyk. 2. Cyk, cyk, cyk. Tu trzeba też poustawić trochę.
Pyk, pyk, pyk. No i git. Tu trzeba będzie tylko poorać i pozdobywać nasiona. Ale to mogę nawet później zrobić. Teraz tu trzeba postawić. Pyk, pyk, pyk. Cobblestone'a nie mam za dużo, więc trochę słabo. I teraz tak, tu wylewamy wodę, żeby było. I w tym miejscu dajemy hopper połączony ze skrzynką. Tu dajemy, oramy i jest git. Przepraszam widzowie, kichać mi się chce. I zobaczmy teraz, czy jak tutaj spłynie nasionko, to wpadnie do hoppera? Wpadnie, ok. Czyli teraz wystarczy tutaj zrobić drugą stronę i wszystko jest zrobione, więc git. Tu jeszcze posadzimy trochę tej pszenicy. I trzeba zrobić zaraz mechanizmy z tyłu, który będzie wylewał wodę. Więc zaraz się nim zajmiemy. Ale najpierw szybkie wykładanie dirta z drugiej strony. Pyk. Cyk, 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 cyk. Dirt się skończył. Nie za dobrze, ale tutaj mamy dużo go, więc dokopiemy. Cyk, cyk, cyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jeden odłożymy na miejsce. No i jest git. Teraz trzeba tylko z tej strony zrobić. Tu będą stały tłoki, czyli to jednak trzeba zniszczyć. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. I zetnijmy trochę drewna, żeby chociaż to drewno dokończyło nam tą farmę. Ja je sobie później na kobla zamienię, możecie być o to spokojni. Robimy deski, mamy pół staka. I tak. Czyli tu są tłoki, tu jest woda. Czyli tu będzie stała ścianka z tyłu, blokująca wodę. Ok, czyli wykładamy pyk, tu, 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 tu i tu. Pyk, pyk, pyk. A, trochę zlamiłem, nieważne. Trzeba to zrobić. Pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk. Czyli tutaj stoją tłoki, dobra.
I teraz idzie noc, więc lecimy szybko do domu. Przy okazji zrobimy sobie nową łopatę i będziemy chyba zaraz wykładać kable. Odbierzmy żelazo. 7 żelaza, ok. Nie za dużo, ale zawsze się przyda. Robimy nową łopatę i przy okazji zrobimy sobie też buty, a czemu by nie. Pyk, ubieramy. Trzeba chwilę niestety poczekać. Także ja tu sobie już na pasek dam tłoki, redstone i myślę, że możemy iść spać. Kolejny zresetowany achievement, więc nice. Wstajemy i lecimy wykładać. Także cóż, widzowie. Teraz tu będą tłoki, czyli tu trzeba rozłożyć kable pod tłokami. To zniszczymy. Pyk i pyk. Pyk, pyk. I teraz tak, tu rozkładamy redstone. Cyk, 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 cyk. Cyk. Tu dajemy dźwignię. Dobra, będzie działało, więc git. Teraz tu stawiamy wszystko inne. 4, tu trzeba zmienić. Pyk, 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 pyk i pyk. Teraz trzeba tylko włączyć mechanizm. Cyk. I coś nie działa. Tylko jedno jest. Okej. Chyba mały błąd jest w założeniach, więc trzeba będzie to szybko tutaj się skopać w dół i zobaczyć, czemuż to nie działa. Jakby zróbmy test jeszcze raz. Mamy to i redstone. Wykładamy tu, pyk, zasilamy i wszystko leci. I uwaga, nic nie chce stawać, okej. Dziwne trochę. A zobaczmy, co by się stało, jakbyśmy tak zrobili. No tłok stoi, dobra. Czyli trzeba, zrobimy tak, że to wszystko po prostu chyba, widzowie, zamienimy na po prostu dźwignię. I ja tu będę schodził i po prostu sobie te wszystkie dźwignie klikał. Wiem, że to nie jest taka super automatyczna farma, jaka miała być. No ale cóż poradzę, że zrobiłem błędy, których niestety nie wiem, jak rozwiązać. Trzeba to zrobić od nowa, także potrzebujemy jeszcze 4 dźwigni.
Pół, znaczy jakich 4, 7. Więc idziemy sobie szybko zakosić kobla z tej góry. Także tu jest kobl raz, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Pyk. Bierzemy. Robimy. I mamy wszystko. Dźwignię mamy gotowe. Wystarczy, że teraz wszystko ładnie podepniemy. Także cyk, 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 cyk i cyk. Teraz na wszystkie musimy kliknąć. Pyk, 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 pyk i pyk. I wszystkie tłoki powinny stać. I dokładnie tak też się dzieje. Więc super. Teraz tutaj dodajemy deski. I robimy ostatni etap prac, czyli wylewanie wody. Zrobimy sobie najpierw tam nieskończone źródełko. Szybko, żeby nie trzeba było latać po wodę ciągle. Także cyk i cyk. No i mamy źródło. Także trochę bliżej będzie. I wylewamy raz. Dalej dwa. I tak dalej, i tak dalej. 3. I możemy zrobić test jednej ze stron, zobaczyć, jak to będzie działało. I uwaga, uwaga, pyk, pyk, pyk i pyk. I uwaga, uwaga, jak to działa? Patrzymy. Nie zlewa się wszystko. Dobra. Chyba widzę, gdzie błąd popełniłem. No nic, trzeba będzie farmę skrócić. Widzowie. Dotąd. Więc małe poprawki i my się chyba za chwilę widzimy. Widzowie, także poprawki zostały już przeze mnie wprowadzone. Tu będzie wszystko ściekało jednym szybem do skrzynki. A więc możemy powiedzieć, że farma pszenicy jest gotowa. Tylko teraz ją obsiać. A więc jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie tutaj łapeczkę do góry. Wiem, że było trochę poprawiania, ale było warto. Taka farma mi na pewno pomoże przeżyć tutaj i mieć jak najwięcej jedzenia. A ja już się z Wami żegnam. Do następnych filmów. Trzymajcie się. Pa, pa!